Cześć, z tej strony Michax B. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie opening skrzynek w symulatorze skrzynek. I tutaj mamy darmowe za 75 monet Big Box i Mega Box za 45 gemów. A więc utwórzmy sobie tą małą. Co to będzie? Monety, punkty do Shelly, punkty do Broka. Dobrze. I mamy 7 gemów. Mamy. Dobrze, to może wybiorę sobie El Primo na Dynamike Zone 9. Dobrze, monety trafiłem. Pusto. Monety. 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 Aj, bomba. Monety. Monety. Pusto. Jest. Wygrałem. Quest. Dobra, tutaj mamy questa jakiegoś. Dobrze. I otwieramy skrzynki. Punkty mocy do Gale'a i do Shelly. Dobrze. To otworzę skrzynkę dużą. Jak myślicie, uda się dropnąć kogoś? Piszcie w komentarzach. Trzy rzeczy. Punkty mocy do Gale'a, punkty mocy do Dynamike'a i do Shelly. Mam 12 poziom, a w 13 poziomie będziemy mieli Bo. To musimy sobie nabijać expa. Monety, punkty mocy do Gale'a, punkty mocy do Shelly i tyle. Tak. Tutaj w shopie możemy sobie kupić za 1000 gemów, za 820 monet 50 gemów. O, nie to. Za 1000 monet 50 gemów. No to kupmy. Tak. Dobrze. Specjalnie dla was je kupiłem i teraz mega skrzynka. Jak myślicie, uda się? Mam 2% na rzadkiego zadymiarza.
A więc może się uda. Otwieramy mega boxa. Aj, piątka. Czyli nic nie będzie, ale są monety, są punkty do Colta, są punkty do Nity, są punkty do Broka, są punkty do Gale'a i są punkty do Shelly. Gale'a odblokowaliśmy ulepszenie. Za 800, my mamy 500. Dobrze. To tak. Może w shopie możemy sobie kupić 20 gemów za 350 monet. Dobrze, specjalnie dla was je kupiłem. Mamy 32 monety. Dobrze, to otwieramy skrzynki. Monety, punkty mocy do Dynamike'a, punkty mocy do Shelly. Dobrze. Tak. Punkty mocy do Broka, punkty mocy do Shelly i monety tam były jeszcze. Dobrze. Musimy wbić dzisiaj ten 13 level. O, dobrze. I punkty mocy do Shelly. Mamy 186. Dobrze. Monety. Jak zwykle. Punkty mocy do Shelly i punkty mocy do Broka. Dobrze, mamy jakieś minigry? Dobrze, może Lucky Roulette i sobie obstawimy na czarny 180. Teraz musimy, by czarny kolor nam się wylosował. I uwaga, czy się nam wylosuje? I... nie, czerwony. Dobrze, to może teraz obstawimy, skoro był czerwony, wygrany, to myślę, że to się zmienia, więc znów czarny. Że to jest tak na zmianę. Ile to będzie? Dobrze, wygrałem 180 monet. Kto to? Bo! Dobrze. I teraz może otworzymy sobie darmową skrzynkę. I 3 gemy. Dobrze. Ile mamy monet? 391. I Questa sobie odebraliśmy i skrzynkę za darmo. Dobrze, ile mamy? 35 monet. To kupmy sobie za 350 200 monet. Tak. Dobrze. I mamy 55. I otwieram Megaboxa, mam 2%. Jak myślicie, uda się czy nie uda? Piątka. Dobrze, i mamy 37 gemów. To będzie na tyle. Cześć.